Cześć, witamy wszystkich. W F M K pięćdziesiąty siódmy rok, S H L K sześćdziesiąty pierwszy. Dwa nasze wyremontowane nabytki i przygotowujemy się, żeby jechać do, na Półwysep w trasę. Tak zrobimy sześćdziesiąt kilometrów około w jedną stronę, potem tam chwila przerwy i sześćdziesiąt w drugą. Zobaczymy, czy coś się nie stanie. W F M K ma zamontowany <clears throat> oryginalny silnik, ale zamontowaliśmy zapłon tutaj C D I, ale naszej, naszej, naszego pomysłu na sześciu woltowym, na sześciu woltach chodzi, wszystko ładnie, oryginalne żarówki. A S H L K ma, S H L K ma wszystko oryginalne, zapłon iskrownikowy, ale zamontowałem tutaj dodatkowo, e, światła LEDowe z tyłu, aby zaoszczędzić trochę na pracy akumulatora, bo niestety te ładowanie, ta cewka biedna tam ledwo daje radę, więc mam nadzieję, że to zda egzamin. Zobaczymy po powrocie, nie? Tak to wygląda. Zaraz startujemy. Postaram się nagrać coś z trasy. Pozdrowionka, hej. O, jeszcze raz tutaj co do S H L-ki to małe sprostowanie, bo kto się zna, to zauważy, że to jest, yy, ona ma ramę z sześćdziesiątego pierwszego roku, tak, ale, yy, reszta to jest sześćdziesiąty szósty rok, czyli ona ma osiemnastki koła i, yy, powinna mieć tą ochronę na stacyjkę, której nie mamy, bo, yy, to tam trzeba będzie skombinować jakąś oryginalną. Ale modelowo to jest rocznik sześćdziesiąty szósty, ale jest rejestracja na sześćdziesiąty pierwszy, nie? A S H L, a W F M K jest ok. Tutaj jest wszystko, staraliśmy się zrobić wszystko tak, żeby było oryginalne. Nawet lampa jest pełen oryginał z kluczykiem, słuchajcie. Udało nam się znaleźć oryginalną lampkę z tamtych lat. Jeszcze selenowy prostownik w środku zostawiłem, ale już nie, nie jest podłączony. Więc tak to wygląda. No nic. Zaraz ruszamy. Pozdrawiam. No witam, witam. Jesteśmy w chałupach właśnie. Taką piękną pogodę mamy. Na razie nic się nie stało, wszystko w porządku. Więc pozdrawiamy wszystkich i jedziemy dalej. Taka piękna pogoda, słuchajcie. Piękne nasze wybrzeże. Dobra. A tam przed nami nasza droga. Pięknie, pięknie. Pozdrawiamy.
No, dojechaliśmy właśnie do Helu. Tak to ładnie wygląda wszystko. Motorki spisały się bardzo dobrze. Bez żadnych usterek. Kompletnie nic. Naprawdę rewelacja. Słuchajcie, fajnie. Są gotowe do jazdy, można robić kilometry. No jeszcze musimy wrócić około sześćdziesięciu ponad kilometrów. Więc nagramy coś może z trasy jeszcze, ale są takie korki, słuchajcie, samochody wyprzedzają. My mamy prędkość przelotową około siedemdziesiąt na godzinę, więc no więc tak to wygląda, no. Więc musimy uważać na te wszystkie szybkie pojazdy. Pozdrawiam z Helu.